e, nie można pracować, że młody żonkoś nie może pracować przez rok czasu. Ja tak powiedziałem, dlatego że taka jest wola Jahwe. Młody żonkoś, panie Dawidowicz, młody żonkoś, Jahwe chce, żeby był w domu z żoną, a nie pracował. Rozumie pan, panie Dawidowicz? Bo pan żeś mnie skrytykował, że to nieprawda, że ja przekręciłem. Taka jest wola Jahwe, żeby młody mąż był ze swoją młodą żoną w domu, żeby był. Rozumie pan, panie Dawidowicz? O to chodzi. Dlatego nie zaleca Pan Bóg, zabrania nakładania jakiegokolwiek obowiązku pracy, żeby ten dzieciak, ten chłopak młody nie pracował, żeby się rozkoszował żoną w domu, a nie biegał, latał i biznesy kręcił. Rozumie pan? Dziękuję.
Tak, bo tam był taki argument, że wcale nie chodzi o pracę, tylko chodzi o to, żeby właśnie ten młody mężczyzna nie szedł do wojska, że nigdzie w tym wersecie nie ma mowy o pracy.
Tak, albo to jest dodawanie, albo żeby rządowe ministerstwa, czy tam rząd nie nakładał na niego obowiązków pracy. A co to za różnica, czy on będzie miał obowiązek pracy w Ministerstwie Obrony Narodowej od godziny ósmej rano do szesnastej, czy będzie pracował i biznesy, lody kręcił, jeździł w delegację, swój biznes robił i pracował do Poznania, do Wrocławia, do Gdańska i z powrotem. I będzie żonę zostawiał samą w noc, w domu. E, prawda? Jaka to różnica? Jest żadna. Jahwe chce ewidentnie, żeby młody żonkoś nie pracował, żeby po prostu był z żoną w domu. I o to chodziło naszemu Bogu. A dlaczego o to chodziło? Bo to mówi Księga Prawa, a nie Księga Przymierza. I Księga Prawa musiała, jak krowie na rowie, tłumaczyć ewidentnie w ustawach i przepisach.
które były dodane za przestępstwa, bo oni Ducha Bożego nie mieli, więc taki młody żonkoś musiał mieć napisane, żeby się łopatologicznie nauczył i związał emocjonalnie ze swoją małżonką. Rozumiecie, o co chodzi, kochani? Gdyby miał Ducha Bożego, to nie musiałby według Księgi Prawa iść i nie musiałby tak siedzieć znowuż zakuty kajdankami do domu. Po prostu kochałby ją, bo miałby ducha. Mieliby tego samego ducha, więc by się kochali tak czy inaczej. Rozumiecie, o co chodzi? Przepraszam, że na chwileczkę wskoczyłem na temat pana Dawidowicza, ale on jest niezmiernie, niezmiernie liskowaty i chytry w swoich przebiegłych matactwach. Niezwykle liskowaty, niezwykle przebiegły, niezwykle chytry w swoich matactwach. Powtarzam to jeszcze raz. I kto ma Ducha Bożego, to zrozumie, że Jezus Chrystus jest obrazem Jahwe, że jest to Jahwe w ciele. Kto ma Ducha Bożego, to zrozumie rozdział pomiędzy Księgą Przymierza a Księgą Prawa. Bo to były dwie różne inne księgi i inne prawo, dane w zupełnie innym czasie. Rozumiecie?
Tak, ta, tak, bo jeszcze trzeba dodać to, że pan Dawidowicz posłużył się, jeżeli się nie mylę, Biblią Tysiąclecia, e, która tłumaczy ten werset faktycznie tak, że tam w tym przekładzie nie ma ewidentnie mowy o pracy fizycznej.
Dziękuję.
Jest, jest tam, no, no czytaj, jest, jest tam, no, no czytaj, jest, jest tam, no, no czytaj,
Żart, żartujesz? Księg, żart, żartujesz? Księg, żart, żartujesz? Księg, czy Biblią jaką tysiąclecia się posłużył? Przecież to jest katolicki przekład, to jest katolicka Biblia z apokryfami.
Tysiąclecia, tak.
Przecież tego się nie używa w ogóle.
I tam, je, i tam jest to przetłumaczone jako, że publiczny obowiązek żaden na tego mężczyznę nie przypadnie.
Niesamowite.
Natomiast jak pójdziecie na przykład na Bible Hub i przeczytacie w interlinii, to tam jest ewidentnie napisane o, jakiej, o jakiejkolwiek pracy. Także no,
No bo to jest właśnie to wybieranie ze Słowa Bożego. To mi pasuje, a to mi nie pasuje.
Ale pan Dawidowicz mnie, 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 mnie wywołał do tablicy nasz zbór, nasze zgromadzenie, no to jest to odpowiedź na jeden z wielu jego matactw, krętactw i próby prania mózgu niewinnym, biednym, normalnym, zwykłym ludziom, którzy szukają prawdy. Tak to wygląda. E, słuchajcie, dostałem najnowsze informacje, że e, ortodoksi, judaiści, słuchajcie, nie idą do wojska właśnie. Właśnie dlatego nie idą do wojska. E, słuchajcie, sprawdźcie sobie sami, dlaczego nie idą do wojska. Będziecie wiedzieli. Dobra, e, aha, gdyby ktoś podejrzewał, że ja piję wino czerwone e, i jestem alkoholikiem, to chciałbym wam powiedzieć, że to jest naturalny sok kiszony z buraków kiszonych. Tak to wygląda, bo e, różnie to, słuchajcie, potem jest. E, może w takiej e, małej e, jakiejś karawce popijam e, na przykład e, jakiegoś tam Egri Bikaver albo coś tam innego. Słuchajcie, pijcie sok naturalny z ogórków kiszonych i z buraków kiszonych i z kapusty kiszonej, bo one bardzo dobrze wpływają na drogę pokarmową. Tym fantastycznym akcentem zakończymy. Jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za to, że z nami jesteście. Wspierajcie nas. Dziękujemy za datki. Powtórzę jeszcze raz. Wspierajcie nas, kochani. Wspierajcie nas, kochani. Wspierajcie nas, kochani. Błogosławimy Was wszystkich. I pamiętajcie, prawda jest tylko i wyłącznie tu zapisana. Nie słuchajcie, nie <laughs> oglądajcie herezji, bo herezja doprowadzi was po prostu do, do grobu, do prawdziwego grobu. Bądźcie na tej wąskiej ścieżce, czytając, sami sprawdzając słowo naszego Boga.
Kochani, tradycyjnie zaczynamy od powitania. Powitamy najpierw y, autora, który zawsze jest, gdy czytamy, zawsze jest z nami, gdy czytamy Słowo Boże. Powitamy Pana Jezusa Chrystusa modlitwą. E, witam również wszystkich zgromadzonych tutaj u nas w zborze. Witam Was na internecie, online. Witam wszystkich, którzy będą oglądać na YouTube i na innych platformach. Pomódlmy się, przywitajmy naszego Zbawiciela. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami, za Twoje słowo. Błogosław te zgromadzenie, błogosław każdego, kto ogląda, kto słucha, kto czyta Twoje słowo. Błogosław nas wszystkich, abyśmy dzisiaj, w szczególności właśnie dzisiaj, w pełnym zrozumieniu czytali, słuchali, uczyli się Twojego świętego słowa, wiecznego słowa, słowa, które daje życie. W Twoje święte imię Jezusa Jahuszy, jedynego Boga, jedynego Zbawiciela, jedynego Króla, jedynego Pana modlimy się. Amen.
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 Słuchajcie, moi drodzy, e, przede wszystkim również, zanim zacznę, chciałbym bardzo podziękować za, wszyscy chcielibyśmy bardzo podziękować za każdą złotówkę, którą przesyłacie. E, te pieniążki idą na wzrost i ewangelizację ludzi wierzących prawdziwie, biblijnie w Ewangelię Jezusa Chrystusa i służą do szerzenia, głoszenia o Królestwie Bożym. Po to są te pieniądze, które są przesyłane. Z całego serca jeszcze raz dziękujemy za to. Prosimy, abyście wspierali nas, wspierali nas, wspierali nas, bo dzięki Wam jesteśmy w stanie dalej prowadzić naszą służbę. Po prostu. Bo my sami po prostu nie dajemy rady. Kiedy pracowałem latami w Kanadzie, zarabiałem bardzo dobre i bardzo duże pieniądze. Byłem w stanie sam ciągnąć to. Pan Bóg mnie wysłał do Polski, do naszej ojczyzny, abym tutaj głosił. Tutaj sprawa przedstawia się inaczej. Muszę spędzać masę czasu na głoszeniu, na ewangelizacji. Wszyscy to robimy. To nie tylko ja zrezygnowałem z biegu Zrezygnowałem z uganiania się za pieniędzmi, za biznesem. Nie tylko ja, tutaj jest wielu takich, którzy zrezygnowali z tego samego, wielu. Nie będziemy się tutaj niczym chwalić, nie będziemy niczego tutaj palcami pokazywać. Jeżeli macie tego samego Ducha Bożego, którego mamy my, to zrozumiecie, o czym mówimy. Więcej nie trzeba. Jeszcze raz, z całego serca błogosławimy wszystkich darczyńców. Dziękujemy za wszystkie dary, za każdą złotówkę, za wszystko, co przesyłacie. Prosimy Was o wsparcie, prosimy Was o subskrybowanie kanału, prosimy Was o polubienie nagrań naszych, jeżeli lubicie, jeżeli uznacie za stosowne, i prosimy Was o wspieranie. Każdy, kto może, to niech wspiera, bo to jest nasze wspólne dzieło, kochani. To na tyle. Na pasku będziecie widzieli numer konta naszego stowarzyszenia. Stowarzyszenie się nazywa Polskie Zbory Biblijne, Stowarzyszenie Polskich Zborów Biblijnych. Także, także tyle. Jeszcze raz błogosławimy i dziękujemy.